Serdecznie, z tej strony Rafał z MotoRW. Oczywiście kolejny dzień, no to kolejne motocyklowe nowości, jakie trafiają do naszej oferty. Za mną kolejna propozycja, tym razem jest to Yamaha Virago pięć trzy pięć, czyli taki bardzo podręczny motocykl dla wszystkich tych, którzy albo zaczynają przygodę, albo po prostu e, czas przesiąść się na coś lżejszego, bardziej zwrotnego. E, jeżeli ktoś chce już jeździć jakimś większym chopperem, no to Virago pięć trzy pięć to już będzie taki bardzo fajny, grzeczny motocykl, który nie będzie wymagał od Was jakiejś wielkiej siły, no bo jednak czasem przychodzi moment, w którym chcecie korzystać z motocykla i mieć z tego frajdę, no a nie, nie chcecie się jakoś, nie wiem, wdrapywać na ten sprzęt bardzo wysoko. No, Virago pięć trzy pięć całkiem nisko ma fotel, mocą generalnie jakąś wielką nie grzeszy, ale za to ma bardzo ładny silnik, tak naprawdę jako główny bohater tego całego też motocykla, oczywiście w V C. Jeżeli chodzi po głowie ci jakiś fajny egzemplarz, w całkiem fajnej kasie, bo myślę, że to nie jest jakiś bardzo doposażony egzemplarz, taki w normalnej cenie, w normalnym stanie, no to zapraszam Cię serdecznie do tej krótkiej prezentacji. No i zobaczcie sami, Yamaha X V pięć trzy pięć, czyli Virago pięćset trzydzieści pięć. Bardzo znany motocykl e, przez lata, myślę, że wypracował sobie e, no, takie miano motocykla bardzo prostego w obsłudze, prostego w serwisie, niespecjalnie wymagającego od kierowcy, no i jednocześnie no, bardzo ładnego, bo nie można mówić kształtów pięknych tego motocykla. Tak jak wspomniałem, główny bohater całości no to jest jednak ten piękny silnik, e, od którego od razu w serii wychodzą dwie piękne rury wydechowe, które bardzo fajnie się tutaj komponują. No i mimo, że ten silnik jest wielki, bardzo ładny, ze chromowanymi kapkami, bo to jest ta wersja właśnie w chromach, czyli chromowane dekle silnika, czy na górze, czy na dole, wydechy w chromie, no i takie pikowane fotele, to są właśnie taka troszeczkę bogatsza wersja w serii. No, no to wygląda to bardzo fajnie, mimo że mocą nie grzeszy, no to no, po prostu prezentuje się świetnie, jest fałką, więc jakby co by nie było, jest tam już czym pojechać, nie jest to już sto dwadzieścia pięć, no ale jest generalnie mały, no bym powiedział, że to jest taki podręczny sprzęt, nie za duży, no może nie jakiś bardzo mały, no ale to nie jest też jakiś wielki, ciężki sprzęt. Myślę, że każdy sobie z tym sprzętem poradzi. Nisko fotel, więc normalna, fajna pozycja za kierownicą. Całkiem szeroka, mimo że jest taka, o, po, pofalowana, no to całkiem szeroka, więc ta pozycja już jest taka, no naprawdę przyjemna. No i pancerny sprzęt, no słuchajcie, ten ma czterdzieści dwa tysiące, a myślę, że sto tysięcy dla nich to jest żaden problem, tym bardziej, że no myślę, że są już takie egzemplarze, które mają w internecie powyżej stu kilometrów, stu tysięcy kilometrów i jeżdżą do dzisiaj. E, prosty system gaźników, do którego jest mnóstwo części zamiennych. E, części do zasady są tanie, e, spalanie nie jest jakieś duże i myślę, że w ogóle to jest taki fajny motocykl W normalnych pieniądzach, no bo tutaj w grę wchodzą całkiem sympatyczne pieniądze. Motocykl konkretny, ten, który sobie przed wami, się zachował cały w fabrycznej warstwie lakieru, co ciekawe, czyli cały tylny zadupek. Zobaczcie nawet tutaj, o, taka wstawka z naklejką, boczne kapki z emblematem. Tutaj na zbiorniku ta wstawka, to wszystko jest w serii, to emblemat tylko jest drugi, no ale na przykład tu przedni bądź to też wszystko jest fabryczne. No więc generalnie jak po tylu latach, no bo motocykl jest z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, więc ma dwadzieścia sześć lat, no to myślę, że fajnie się zachował. Myślę, że nie ma co do niego chcieć więcej. Nie jest to też jakiś egzemplarz pudełkowy, ma jakiś stan, no nie wiem, takie ślady użytkowania, chociaż może nawet nie tyle co użytkowania, co po prostu stopy czasu, typu na przykład, no nie wiem, gdzieś delikatnie takie naloty na, na wydechu, gdzieś tam czy na tych kapkach górnych, obręcze, nyple, szprychy. No nie jest źle, nie jest to, mówię, jakiś pedantycznie zachowany giga egzemplarz, no ale też, też no, prezentuje się normalnie, no też trzeba z taką stopę czasu normalną się z nią liczyć, ma jakieś rysy tutaj o na zbiorniku, ale nie ma tragedii, no uważam, że jak na, powiem to jeszcze raz, jak na motocykl dwudziestosześcioletni, to ten jest w takim normalnym, fajnym stanie, też cena nie jest przesadzona, to też jeszcze powtórzę, myślę, że jest fajny, fajny egzemplarz, tym bardziej, że przebieg jest potwierdzony, mamy na to dokumenty, mamy nawet aktualne badanie techniczne jeszcze niemieckie, e, tak naprawdę, e, które też potwierdza przebieg, jakiś wyciąg z ostatniego serwisu. Coś tutaj nawet, no jest generalnie jakieś parę, parę fajnych e, takich wyciągów, nawet mówię, no z jakichś tam serwisów, więc fajnie, że coś jest. Oprócz tego my standardowo napiszemy książkę serwisową, e, bo my zrobiliśmy tutaj serwis olejowy, standardowo do wszystkich maszyn to robimy, więc macie tutaj wpis w książkę, że taki serwis został wykonany. No i myślę, że następny serwis za jakieś tam no trzy tysiące, cztery tysiące kilometrów. E, Ogumienie jest z tyłu praktycznie bardzo świeża opona, dwa tysiące dwudziesty drugi rok, no ale widać, że tutaj jeszcze ten pasek wewnątrz bieżnika został. Przednia opona wydaje mi się, że może być starsza, aczkolwiek, no bo to jest jeszcze taki ten retro bieżnik. Generalnie ładna guma, też nie można jej powiedzieć, że do, do celów, do jakich został stworzony ten sprzęt, powinna wydać dwudziesty rok, więc no pięcioletnia guma, świat, do, świat i ludzie, do zostawienia. Z tyłu mamy kardan, więc nie mamy łańcucha, nie trzeba nic naciągać, nie trzeba nic smarować. E, jeździ, skręca, hamuje. Myślę, że tutaj najfajniejszą zaletą tego sprzętu to jest po prostu jego praca, bo zobaczcie, przekręcam kluczyk, klikniemy sobie zapłon. No i zobaczcie, no i jednak fałeczka zupełnie inne daje nam wrażenia. Klikniemy sobie światełka, o. Fajnie reaguje na gaz. Więc tutaj od strony gaźników myślę, że też nie ma co tutaj poprawiać.
No i co? Zapraszam Was serdecznie do nas, do Żyrardowa, Jaśminowa dwadzieścia, MotoRW. Wpadajcie, pogadamy sobie o motocyklach, zrobimy sobie piąteczkę. Będziemy też mogli coś tam Wam dopowiedzieć, podpowiedzieć, pomóc w wyborze motocykla. No i kto wie, jeżeli maszyna Wam się spodoba, no to oczywiście możemy taką transakcję finalizować. Jeżeli przyjedziecie do nas busem bądź przyczepką, to my oczywiście pomożemy zapakować na Wasze auto. Weźcie tylko parę pasów transportowych, więc służymy na miejscu pomocą, o to się nie martwcie. Jeżeli nie macie takiej możliwości, żeby przyjechać busem czy przyczepką, to pamiętajcie, że my także możemy Wam zaoferować swój transport. Dowozimy motocykle po całej Polsce, możemy przyjechać i do Ciebie, więc zadzwoń tam, napisz, zapytaj się o koszt dowozu motocykla do Twojej miejscowości. No i jeżeli szukasz motocykla, ale wiesz, że to jeszcze nie jest ten, no to zasubskrybuj nas na YouTubie albo zostaw lajka na Facebooku czy Instagramie. Tam też na bieżąco zostawię, jakby dodajemy relacje z tego, co do oferty trafia, tak jak ten motocykl nam się zaraz pojawi. No i też wszystkie motocykle, które z oferty znikają, też tam prędzej czy później się pojawią. Więc zapraszam Was serdecznie. No i kto wie, może niebawem do zobaczenia. Siemanko, trzymajcie się, hej!